Czyli na jakiś film jest taki specjalny, tak? Bo tam widzę jeszcze jedną jakąś małą kopertę i co tam jest w środku?
Artur Kabel.
Rozmowy.
Myślę, że ja z Państwem kilka słów zamienię i przejdę do Państwa. Podejdźcie, bądźcie uprzejmi tam, dobrze?
Bo my właśnie umówiliśmy się z państwem, bo tam Tak, oczywiście, tam dokładnie, panie ministrze, tam.
To może podejdziemy naprzeciwko, tak? Spotkamy się. Dobrze, ja udzielę Państwu wywiadu, ale chciałem Państwu podziękować serdecznie za przyjście.
A to może najpierw nam.
To dla mnie bardzo miłe, że wszyscy na pewno.
Słuchajcie, bo tym przewodem Panie ministrze, wróci pan na pewno, bo Ściągalski już ustąpił.
Okej. To przejdźmy w takim razie tak, gdzie Państwo proponujecie, tam stajemy.
Super. Uważajcie na ten przewód.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Chciałem przede wszystkim podziękować tym wszystkim osobom, które tutaj spontanicznie przyszły w dniu dzisiejszym, wyrażając solidarność z tymi wszystkimi, którzy działali na rzecz poprawy bezpieczeństwa Polaków. Traktuję te zarzuty jako odwet za to, że podejmowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa. Proponuję Prawo i Sprawiedliwość za nasze działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa Polaków. Uważam, że warto było walczyć z mafią paliwową, warto było walczyć z wielką korupcją, w którą uwikłani byli ludzie władzy. Wynikiem szerszej refleksji niż dalsze działania ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ciągalskiego, który zaniechał reformy, wielkie reformy wymiaru sprawiedliwości, a całą parę i energię prokuratury koncentruje na ściganie opozycji w okolicznościach musi stać na straży bezpieczeństwa Polaków, musi dbać o wyjaśnienie takich spraw jak dramatu. Dowodem na to, że jako prokurator generalny Posłowi informacje, które miały za zadanie przekonać go do zmian w polskim prawie, aby można było sprawę tak, żeby prokuratorzy mogli skutecznie walczyć z mafią. Ja nie mogłem wyjść naprzeciw tym postulatom, ponieważ poza zakresem mojego
Trafić do niego to nie było żadne przestępstwo. Pan dalej tak uważa?
Nie tylko uważam, ale projekt zmian ustawy, cały harmonogram dojścia do tego celu. I niestety pan minister Ćwiąkalski też odszedł od tych propozycji. Wiele innych zmian, zmian w kodeksach karnych, które proponowaliśmy i przygotowałem, też zostało zaniechanych, więc moim zdaniem Ministerstwu Sprawiedliwości potrzeba człowieka, który będzie w stanie wyjść ponad polityczne podziały, który będzie gotów rozmawiać z opozycją. Bardzo chciałbym rozmawiać z przyszłym ministrem sprawiedliwości, spotkać się, niezależnie z jakiej formacji będzie, cokolwiek nim będzie.
To nie będzie, to nie powinien być według pana.
Byłoby dobrze dla polskiego wymiaru sprawiedliwości, a przede wszystkim dla bezpieczeństwa Polaków, dla sprawnego funkcjonowania tego bardzo ważnego w każdym państwie obszaru. Był to człowiek, który potrafi rozmawiać, który nie koncentruje się na tym,
Widzi pan taki, panie ministrze, osoby Platformy Obywatelskiej?
pan pozwoli, który nie koncentruje się na tym, by ścigać opozycję, tylko na tym, by ścigać przestępców. Muszę już kończyć, drodzy Państwo.
Wyjdzie pan do nas jeszcze, panie ministrze, wyjdzie pan do nas po...
Nie wiem, czy to długo nie potrwa. W każdym razie bardzo teraz chciałbym Państwu podziękować, wszystkim Państwu za przyjście. Jest to dla mnie...
Wojciechowska, ojca Akowca miałem zamordowali w UB tu w Płocku. I serdecznie pana witam w naszym pięknym mieście, które zasłynęło w 1920 roku w walce z bolszewikami, że jest Piłsudski patrzy na nas z góry, bo jest honorowym obywatelem, a pomnik jest na tym placu.
Nie, ale to nie ja pytam.
I mamy teraz wspaniałego prezydenta miasta Płocka, który tyle dobrego robi, kto ma oczy, to widzi, ile dobrego, mimo tych przeciwności od wrogów, którzy mu stale kłody kładą. Szukają haków, zamiast jednoczyć się, robić dla społeczeństwa i dla narodu.
Bardzo dziękuję.
Nasz przyszły prezydent.
Bardzo dziękuję.
Dla pana.
Bardzo dziękuję. Nie, nie, nie.
Zbigniew Ziobro, nasz przyszły prezydent Polski.
Bardzo dziękuję. Zapoznam się i przeczytam. Bardzo dziękuję Państwu za Pani. Bardzo dziękuję. Przeczytam z uwagą. Jestem bardzo Pani wdzięczny za ten.
Jesteśmy z panem.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego.
Ci, którzy nie mogli przyjść, też.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu.
Do Europarlamentu proszę nie wjeżdżać.
Bardzo dziękuję.
Przyszły prezydent. 100 lat. Ja pisałem.
100 lat, proszę Państwa! 100 lat!
Podziękować za obecność i przywitanie i bycie po stronie pana ministra Ziobry. Dziękuję państwu bardzo.
Handlowa, wie pan.